Nasze założenia z Sebastianem na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty no, były podobne jak założenia w poprzednich sezonach, czyli e, dojechać każdy rajd do mety, być na jak najwyższej pozycji i jechać szybciej niż rok temu.
Dotychczasowe doświadczenie postanowiliśmy wykorzystać w kolejnym roku, a szczególnie poprzez zwiększenie ilości testów.
Chcieliśmy więcej testować, natomiast no jak to zwykle bywa, nie było tego czasu aż tak dużo, jak byśmy chcieli, więc testowaliśmy tak naprawdę kolej, kolejny raz z Grześkiem Grzybem dwa dni przed pierwszym rajdem R S M P. Natomiast no później już niestety w trakcie sezonu się to nie udało.
Pierwsze testy zorganizowaliśmy dwa tygodnie przed pierwszą rundą Mistrzostw Polski, jaką był Rajd Świdnicki. Postanowi-, postawiliśmy na okolice Dolnego Śląska i tam przez dwa dni testowaliśmy pod okiem Grześka Grzyba.
No, i do góry. Ciśnienie. No, nawet nie jest takie gorąca.
Nie jest taka jak u Igora.
Co? Igor miał pięćdziesiąt sześć przód, a trzydzieści dziewięć.
O, przerywa na stage'u.
No. Przery.
Stage'a, ogień. dziesięć piętnaście to sople, po drugiego paliwa brakowało i nie szarpie. Nie, nie, nie ma mocy, przerywa, nie? Nie da się jechać.
Może cut-off bardziej.
No?
Może cut-off, zaraz zobaczymy.
Ale to nie przy zmianie biegu.
Ale nie trzymasz ręki na lewarku?
Nie.
Normalnie tak go? Szarpie go całego. Zaraz zobaczymy.
Chyba nie, ale nie, no raczej nie, no.
Zaraz zobaczymy.
Bo wiesz, to nie, to nie raz, tylko cały czas.
Więc pierwszego dnia testów mieliśmy małą awarię tak naprawdę, która była trudna do przewidzenia.
Serwis przez pół dnia próbował zlokalizować awarię.
Tak naprawdę wyjechaliśmy na O S, kiedy auto się nagrzało, już pod obciążeniem e, po prostu przerywało, tak? No jakby e, nie miało pełnej mocy, cały czas szarpało, no i w takim samochodem no nie dało się bezpiecznie e, testować i, i pokonywać kolejnych kilometrów.
Prawie cały odcinek przyjechaliśmy na czysto i na koniec zaczęło znowu przerywać tak samo. Na moje to cut-off.
I działa pięknie, no nie jest taki.
Nie działa, bo nawet bez stage'a wbijam biegi w dół i w górę bez stage'a, więc działa.
Ja... No i w bloku nie, to nie, że to nie cut-off. Nie jest cut-off problem.
No, to jest taki objaw trochę, jakby brakowało paliwa. Generalnie.
Ale też A F R jest idealnie w normie.
Pięknie. Lambda zero dziewięć, wszystko widać. Tam nie ma żadnych errorów. Katow, Katow jakby jechali, to bym widział, że, że biegnie przeskakuje, a, on, a, a Katow się zatrybia. On się nie zatrybiał.
Awaria była o tyle nie, nietypowa, iż początkowo podejrzewaliśmy nasz feralny czujnik cut-off, gdyż auto na wyższych obrotach przy obciążeniu przerywało i nie, nie dawało pełnej mocy. Gdzieś tam było to podobne do, do poprzednich awarii związanych z cut-offem, stąd też gdzieś tam szukanie, szukanie tej awarii było utrudnione. Po podmianie auto nadal przerywało w ten sam sposób.
No ale w logu widać, bo to nie na pewno nie Katow. Każdy bieg nie jedzie. A lambda jest w normie, nie ma problemu. Ale mówicie, że jak się zagrzejesz i w jedną stronę jest okej, a wracasz i wtedy potem...
Nie, przejechaliśmy w jedną stronę e, tak bez stage'a, ale agresywnie jak zwykle, żeby go rozgrzać. No i wszystko okej.
A?
No i z powrotem już na stage'u. No i na koniec. Nie, przyjechaliśmy z powrotem i na koniec to tak, odcinka naszą przód. Pojechaliśmy jeszcze w jedną stronę, by sprawdzić, czy przypadkiem wiesz, tam może nie szarpnąłem skrzyni, ale nie, trzeba patrzeć.
Nasz, nasz serwis jakby walczył z tym tematem. Okazało się, że mała membrana w pompie paliwa była po prostu brudna i przytkana i przez to auto nie dostawało odpowiedniej ilości paliwa i cały czas tam przerywało, więc tak naprawdę pierwszy dzień testów spędziliśmy na walce z tym. No i trochę tych kilometrów cennych nam uciekło tego pierwszego dnia.
Przejechaliśmy raz, zagrzał i na stage'u dopiero na mecie, czyli ewidentnie jak złapie temperaturę. Bo cały prawie jeden przejechaliśmy normalnie, złapał temperaturę i już nie wróci, nie? No właśnie ja tak, ja się nie znam, ale tak myślałem, tak mówiłem. A nie można całych cewek przerzucić coś tu?
To była awaria, której nie dało się przewidzieć, więc ciężko mieć pretensje do kogokolwiek. No, takie rzeczy się niestety zdarzają.
Usterka okazała się błaha, natomiast bardzo trudna w zlokalizowaniu, gdyż było to bardzo nietypowe uszkodzenie małego dosłownie sitka w, w pompie. Samochód został <laughs> rozebrany w tym czasie na, na, drobne, na drobne części podczas próby lokalizacji usterki.
No? A wiesz, brylant, co tam musi być? W tej pompie wysokiego ciśnienia tam musi być wstępny filtr rozdzielający.
I on się roz...
No, rozetniemy to, zobaczymy.
Rafał, i on się mógł rozpaść i te piłeczki, które były, to, to były z tego sitka.
Cofają się? I okej, wysokie ciśnienie jakoś tam pokazuje, ale niskie przechodzi przez tą pompę, więc filtr paliwa, pompa paliwa niskiego ciśnienia, filtr paliwa jest wydajny, wszystko jest okej, tylko tam był problem, bo tam się rozdziela.
Wydajny. Tylko
Ten rozdzielacz daje ciśnienie na wysokie ciśnienie paliwa i na niskie.
Dopiero pod koniec dnia e, udało się naprawić auto i w stu procentach wyjechać na kilka przejazdów dosłownie.
Kilka razy wyjechaliśmy, może z dwa razy przejechaliśmy czysty przejazd, natomiast cała reszta przejazdów no to były przejazdy z awarią, gdzie no po prostu jazda była niemożliwa, wręcz niebezpieczna, także Grzesiek też zalecił, żeby jednak najpierw serwis uporał się z tą awarią, no bo w momencie, w którym byśmy, no, nie wiem, potrzebowali gazu do tego, żeby wyjść z poślizgu, auto zaczęło przerywać, no groziło to wypadnięciem z trasy i uszkodzeniem samochodu, a tego nie chcieliśmy jakby zrobić przed sezonem na testach.
Ja nic nie popsułem.
No jeszcze.
Jest dobrze.
Niech tak zostanie.
Ale no, kurczę, ja tego zupełnie inaczej zapamiętałem.
Jeszcze, jeszcze.
Tak?
To jakiś jest bardziej zarośnięty.
Na pewno niż e, parę lat temu temu.
Nie. Tak?
Daj mu jeszcze.
Może wrażenie. Nie, podobnie.
Kiedy w październiku
A to może mniej było, wiesz, zieleni dlatego, nie? Na przykład. Nie, nie.
Jeszcze kawałek daj.
On jest generalnie szybki, wiesz.
Nie, fajnie. Tak.
Dwa wolniejsze zakręty i taki...
Tak. A tamten chytry jest faktycznie taki chytry.
No mówię, bo on, wiesz, wpadasz w ten lewy, który tak jest jeszcze okej i nagle ten prawy już, wiesz, mega zacieśnie.
Tak, i ten dwójkowy, co mówiłeś, że ten puchar wywalił.
No. No, tam jest też miejsce.
Wiesz, który zakręt mi sprawił trudność, w sensie w stosunku do opisu?
No.
Na samym początku, jak jedziemy w tą stronę, tu masz ten sześć prawy lewy do sześć prawy.
Mhm. Sze, e, posta- o, w tą stronę jedziemy tam, tak?
Tak.
Startujemy i mamy taki lewy przez szczyt.
Jest taki sześć prawy lewy i potem przez, do sześć prawy przez szczyt.
No, no, taki flatowy.
No i ten pierwszy, nie wiem, pierwszy albo drugi, tak wiesz, tak szóstkowy, to tak odważnie.
Nie, to musisz tylko właśnie, nie piszesz...
To musisz źle, źle
Nie, to musisz sobie go po pierwsze dobrze najechać, bo jak sobie go zacieśnisz, a on już jest szybki, to no.
No bo ja go zacisnąłem pewnie, znaczy zacieśniłem.
I tam jest, tam jak popatrzysz, właśnie to też ci właśnie zwracałem uwagę z tymi przycięciami, tym, żeby się przytulić czy coś. I tam jest ważne się przytulić, tylko że tam jest przepust. Z czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów od krawędzi drogi.
Jak się za mocno włożysz, to
No, że to urwiesz koło, nie? Czyli nie mo- tam nie może być ciąć, no, przyciąć, no to już naprawdę trzeba zrozumieć, że dosłownie tylko przy krawędzi drogi. Najbardziej takie, wiecie, no racjonalne to by było właśnie, żeby tam się przytulić, nie? I ja, bym, ja tam mam na przykład, nie? Stąd się pytałem, czy, że ty nie piszesz, bo popatrz, ty nie masz ciąć, nie ciąć, nie? Mówię, że sobie na drugim tym, a później żeśmy nie pisali. Ja wiesz, ja te słupki piszę na przykład, nie?
my słupków nie piszemy.
Nie piszecie słupki, bo zakładasz, że widzisz, tak?
Nie.
Że widzisz, no.
No. To ja piszę, ja czasem nawet jak mam podwójne, tak że jest długi zakręt, I to, i to sobie piszę na przykład nie ciąć, nie ciąć, nie?
Wiesz, na wejściu i na wyjściu.
Bo chcę, wiesz, się wpieprzyć w niego i, i jak widzę, że słupek, mówię, to dobra, no to jak jest tylko raz, no to, to chcę się w ten, tym wmontować, wiesz, żeby się przytulić.
Myślisz, że nie widać, że następ... następny nie będzie.
Zazwyczaj albo rozwalamy słupek, albo urywamy lusterkę, więc...
No to właśnie ja staram się tego nie robić.
Ale nawet jak piszemy, to też urywamy lusterka, więc to nie ma żadnego znaczenia.
Aha, okej. Więc nie ma. <laughs>
Dlatego dwa lusterka na jednym momencie urywać.
No, to nie, nie.
Chłopacy rozbierali dosłownie każdą część po kolei, łącznie z pełnym czyszczeniem zbiornika paliwa, z przejrzeniem pompy, całej wiązki, całego układu paliwowego, czyszczeniem, więc no, pracy mieli naprawdę sporo.
I tutaj też długo idziemy jeszcze do szczytu prawie. I tu się dopiero schamowujemy. Czy nie, to się jeszcze przechodzi flatem według mnie. Tu się schamowujemy i tu dopiero.
I przed szczytem, tak.
I on taki jest trudny, widzisz, bo to jest tak.
Tak, tak, i chytry, bo jest za, za szczytem.
Wiesz, to odciążenie też jest, wyjść na wyjściu drzewo. No i tu idziemy, patrz, to wszystko schodzimy flatem. Tu nam odetnie na bank. Tu jeździliśmy sto osiemdziesiąt.
Tak naprawdę testy polegają na tym, że jedziemy na odcinek specjalny. Pierwsze kilka przejazdów robię sam, później wsiada do mnie Grzesiek na prawy fotel. Obserwuję, jakie popełnią błędy, tak, gdzie jeszcze jest, są miejsca do poprawy. Później jakby przechodzimy trochę teoretycznie te rzeczy. Mówi mi, jak się powinno jechać tak naprawdę, w których punktach hamować, gdzie tak naprawdę, w którym miejscu wchodzić na gaz, jaką linią jeszcze może lepszą trochę pojechać. No i potem jeździmy z Grześkiem tak naprawdę cały dzień i poprawiamy te elementy i obserwujemy, jak te czasy się poprawiają.
Dzisiaj działa wszystko.
Wszystko działa, skrzynia zamknięta.
Zawieszenie?
No na razie wiesz, yy, na razie spoko, ale nie mam porównania, no będziemy klikać, żeby zobaczyć, czy jest jakaś różnica.
Testy głównie służyć miały lek- lekkiemu odrdzewieniu po, po sześciomiesięcznej tak naprawdę e, przerwie od e, prawdziwych O S-ów. Ostatnimi O S-ami była oczywiście Barbórka Warszawska e, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, natomiast e, no, prawdziwymi takimi odcinkami, na których e, przemieszczaliśmy się z prędkościami rajdowymi, e, to był rajd Wisły. E, tak więc te testy miały przede wszystkim pomóc nam e, w wejściu w rytm rajdowy e, przed rajdem świdnickim.
I auto jedzie, nic się teraz nie dzieje, rozumiem, tak? Okej. Jakoś zawieszenie na razie jeszcze nic nie wyczuwasz, jedziesz po prostu, nie?
Zapierdala. No na razie nie mam porównania, nie? Więc jakby jadę coś...
No, ale nie, nie straszy cię na razie, jest okej wszystko.
Nie.
I tył stabilny? Nie, nie nosi? Nic nie stuka z tyłu, tak jak Grzesiek mówił? No to dobra.
Po testach byliśmy zadowoleni, tak. Tego, ten drugi dzień wykorzystywaliśmy na maksa, no pierwszy dzień niestety, niestety spisany na straty, natomiast no fajnie to się stało na testach, a nie na pierwszym rajdzie, tak, no bo to była, tak jak mówię, awaria nie do przewidzenia i jestem pewien, że gdyby nie testy, e, Świdnica, e, tak naprawdę ten pierwszy dzień to byłaby awaria.
Dobrze, teraz było bardzo ładnie. Jest jeszcze parę miejsc, gdzie możemy mocniej zahamować, dynamiczniej, bardziej pojechać na oponie, ale już to było właśnie to, o czym rozmawiamy od początku. Tak samo na szczycie to widziałeś. Puściłeś go już i on zapracował w jedną i w drugą stronę.
No właśnie, zdziwiłem się, jak puściłem ten hamulec, nawet trochę nastawił dupę na sterownię.
Że on poczułeś to. No tak, ale wtedy schodzi z gazem i ty nim sterujesz. Sobie właśnie.
Tak, tak, tak. I podsyłać gaz, żeby on zapracował, nie?
I o to... Tak jest.
Kalendarz rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym początkowo składał się z siedmiu rund, które później zostały zmniejszone do sześciu po odwołaniu niestety jednego z naszych bardziej ulubionych rajdów, rajdu Wisły. A finalnie wzięliśmy udział w pięciu rundach, opuszczając niespodziewanie dosyć rundę na Słowacji, czyli rajd Koszyce. Pierwszą rundą Mistrzostw Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku był klasycznie rajd Świdnicki, rozgrywany w kwietniu. Runda bardzo dobrze nam znana, tak naprawdę był to pierwszy rajd, w którym wzięliśmy udział w Mistrzostwach Polski. Od wielu lat tak naprawdę odcinki niewiele się różnią od siebie, są nam dobrze znane. No, patelnie walimskie myślę, że każdy kibic rajdowy doskonale zna, każdy kierowca również. Tak więc no, przystąpiliśmy do, do nowego sezonu pełni optymizmu i z pełnym spokojem.
No, Rajd Świdnicki jest to jeden z trudniejszych rajdów asfaltowych w kalendarzu. E, to są bardzo szybkie trasy, e, dosyć dziurawe, natomiast szerokie. E, bardzo często gdzieś tam przez lasy, tak, wzniesienia, najpierw się wspinamy na górę, potem zjeżdżamy na dół, dużo spadań. No więc jest to, jest to trudny rajd, czasami jest ciężko się przełamać na tych bardzo szybkich odcinkach, szczególnie jechanych w dół. No tamte punkty hamowań z tych bardzo dużych prędkości, no to jednak gdzieś tam wyobraźnia działa, tak, i, i, i tam trzeba uważać, natomiast no, bardzo te odcinki lubimy.
Rajd Świdnicki przywitał nas piękną, słoneczną pogodą, a jak to wiadomo, w górach dzisiaj świeci słońce lub w danym miejscu świeci słońce. dziesięć kilometrów dalej zmienia się w obfity deszcz. Taka natura stety niestety gór. Dla nas to gdzieś tam jest zawsze loteria oponowa, natomiast w tym roku rajd był w pełni przeprowadzony w pięknej, słonecznej pogodzie i w suchej aurze.
Przed każdym rajdem jakby chcemy też wykorzystać ten odcinek testowy, który jest organizowany zawsze przed każdym rajdem. No i tak jak tym razem w Świdnicy przejechaliśmy ten odcinek testowy, przebiegał on tak naprawdę pod prąd odcinka, który będziemy jechać w czasie rajdu. No jest to kultowy odcinek, bardzo nam się podoba, lubimy tam jeździć, no przejechaliśmy go bez większych problemów.
Rajd Świdnicki klasycznie rozpoczynamy od odcinka testowego, a następnie przenosimy się już na odcinki, odcinek miejski, a później wyjeżdżamy tak naprawdę w góry na prawdziwe odcinki, na prawdziwe ściganie się. Odcinek miejski na Świdnicy od kilku lat już jest niezmienny, dobrze nam znany. Bardzo fajny odcinek, na którym jest bardzo wielu kibiców zawsze. Charakteryzuje się tym, iż kibice mogą znaleźć bardzo fajne miejsca i widzieć praktycznie cały, cały nasz przejazd. Więc to jest zawsze super klimat dla nas i to nas napędza gdzieś tam do, do jazdy dla kibiców przede wszystkim. A więc to jest super wrażenie i odcinek jest naprawdę, naprawdę fajny. Zazwyczaj odbywa się, od kilku lat już odbywa się w tej samej konfiguracji. Kiedyś jeszcze przebiegał przez park, przez bardziej w, w rynek trochę wchodził. Natomiast od bodajże dwóch czy trzech edycji odcinek jest niezmienny, może z delikatnymi dosłownie modyfikacjami.
Natomiast ten odcinek miejski znaliśmy, więc staraliśmy się czerpać z niego frajdę i stracić jak najmniej czasu.
Niestety podczas drugiego bodajże odcinka ulega uszkodzeniu czujnik cut-off. No gdzieś tam była to bolączka w zeszłym sezonie. Ten sezon też nas przywitał awarią czujnika.
Jak zacząłem, jak pukałem,
No teraz on odkręci, ja loga zobaczę, czy on się zawiesił w pozycji zamkniętej. Zobaczymy, będziemy wiedzieć stuprocentowo. Ściąga tego loga właśnie.
gdzieś tak wiesz, po pięciu kilometrach tak jakby się nagrzał i zaczyna działać.
No.
I później znowu przestaje.
Ale już ci przestał też w końcu?
Tak.
Czyli przestaje.
A tu od pierwszego strzała, nie?
Problem z czujnikiem cut-off rzeczywiście jest dla nas frustrujący, ponieważ testowaliśmy różne opcje i nieważne, czy kupimy nowy czujnik, oryginalny, czy jakikolwiek zamiennik, no potrafią się one zepsuć w najmniej oczekiwanym momencie. Już teraz doszliśmy do tego tak naprawdę z serwisem, w jaki sposób możemy, powiedzmy, w części kontrolować to i, i, i diagnozować ten czujnik cut-off, kiedy on tak naprawdę się zużywa i w jakim momencie on padnie. Natomiast to cały czas jest to, tak jak widać, loteria, tak, mimo tego, że te auta już mechanicy znają dosyć dobrze, no, gdzieś tam cały czas nawet nowa część potrafi sprawić problem. No, szczególnie, że nawet M-Sport wie, że była wadliwa partia czujników i ciężko jest tak naprawdę stwierdzić, który jest wadliwy, a który nie.
Nie wiem, cały czas jak jechaliśmy, to przy ruszaniu najbardziej właśnie czuć olej z przekładni albo z transferu.
Wiesz co, y,
Ale odma właśnie sucha była, bo ona zawsze jak wyrzucała, to był brudny próg. A próg jest czysty. A strasznie długo, wiesz, przejechaliśmy osiemnaście kilometrów i nadal śmierdzi, no.
Mi to śmierdzi na... na przekładniowy, no. Albo skrzyni, coś takiego. Czujecie teraz, jak daję olejem? Teraz śmierdzi olejem właśnie. Skrzynia jest otwarta.
Dodatkowo nieprzewidzianie ulega awarii skrzynia biegów. Serwis oczywiście bez najmniejszych problemów poradził sobie z naprawą. Niestety była to na tyle długa naprawa, iż musieliśmy skorzystać z formuły Super Rally i kontynuować kolejnego dnia już z pełni funkcjonującym autem.
Że teraz jak ten katow nie działał i jechałeś na tym sprzęgle, to chyba się mógł wkleić, bo jak rzucam jedynkę, to koła się kręcą nawet na sprzęgle. I dlatego nie możemy wstecznego bić, bo jest...
Okej.
A, a wsteczny mam małe kiełki bardzo.
Drży skrzynia wtedy przy wrzucaniu wstecznego.
No tak, chce wejść, no to normalne.
Lewarek.
A nie, tak nie.
Przepłukać olejem teraz.
Nie, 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 nie.
Pojechać złożyć, ale...
Otwieramy i próbujemy naprawić.
Tyle, że normalnie działa skrzynia, wszystko pięknie.
Tak.
Włożyłeś ten korek, podnieś.
Są opiłki metalu, ale stalowe, a nie aluminiowe.
Okej, czyli jest nadzieja, że jutro pojedzie?
Czyli niedobrze.
Tam jest.
No zrzucają i jedziemy, już nie walczymy na pewno o punkty.
Okej.
Jedziemy jako Rally dwa.
Musieliśmy wziąć Super Rally, e, ponieważ e, okazało się, że e, awarii uległ nie tylko czujnik cut-off, e, mieliśmy problem ze skrzynią biegów. E, Serwis po tym pierwszym dniu musiał tak naprawdę rozebrać całą skrzynię biegów, e, ponieważ mieliśmy problem ze wstecznym biegiem. E, Przez to nie starczyło nam cza- czterdzieści pięć, czterdzieści pięć minut na e, wymianę wadliwej części. No po prostu spóźniliśmy się, musieliśmy e, jakby wziąć system Rally dwa po to, żeby kolejnego dnia jechać już sprawnym w stu procentach samochodem.
Drugi dzień, drugi dzień rajdu rozpoczynamy w formule Super Rally, czyli jest nam doliczony dodatkowy czas. Um, Już nie możemy niestety liczyć na, na najwyższe lokaty podium. Natomiast no, w, wola walki i sportowca pozostaje, tak więc nie poddajemy się i walczymy i jedziemy najlepiej jak możemy, aby walczyć o punkty do klasyfikacji generalnej i klasyfikacji końcowej w końcowej etapie sezonu.
W tym krótkim czasie pierwszego dnia no, mechanicy naprawili skrzynię na tyle, ile było to możliwe i na tyle, ile mieliśmy dostępnych części na miejscu. No, drugiego dnia borykaliśmy się z tym, że straciliśmy bieg wsteczny, tak? Więc musieliśmy na odcinkach uważać, żeby nie zaliczyć jakiegoś głupiego błędu i później nie utknąć gdzieś, nie mogąc wycofać się na przykład z pola, tak? Na którym nie będzie kibiców, którzy będą nas w stanie wypchnąć. No więc jechaliśmy swoje, tak naprawdę nie ryzykowaliśmy i udało się ten dzień przejechać czysto i nie zaliczyć żadnego cofania.
Drugiego dnia przystąpiliśmy do rywalizacji w pełni sprawnym autem. Niestety nie mogliśmy wrzucić wstecznego i liczyliśmy tylko na to, iż nie będzie on nam potrzebny w żadnym momencie. Wiadomo, jak to gdzieś tam z tyłu głowy, gdy coś nigdy nam nie jest potrzebne, to akurat w tym momencie może się przydać do, do nawet najmniejszego cofania. A więc gdzieś tam z tyłu głowy cały czas mieliśmy to, iż musimy na tyle uważać, na tyle rozważnie też przejeżdżać trasy, aby nie popełnić najmniejszego błędu. Każde wypadnięcie z trasy, cofanie, przestrzelenie zakrętu oznaczałoby cofanie gdzieś tam ręczne, <laughs> tak naprawdę wypychanie samochodu albo przez kibiców, albo tak naprawdę przeze mnie. A więc gdzieś tam z, cały czas ten stres był. Na szczęście przez cały, przez cały rajd nie był nam potrzebny, e, potrzebne użycie tak naprawdę biegu wstecznego, e, więc tutaj nam się udało przejechać się bez większych komplikacji już rajd.